Już prawie nowy miesiąc i wypadałoby w końcu się dowiedzieć, co będę czytała. Mam tutaj swoją planszę. Dzisiaj będę używała żółtego peneczka. Jest to taka plansza, która przypomina standardowy miesiąc o trzydziestu dniach. Mamy pola białe, gdzie będę losowała zadanie z karty. Będę miała pole, gdzie losuję książki na Kindla. Mam też pole, gdzie losuję książki z mojej kuli książkuli. I jest też pole, gdzie będę losowała, jaką serię powinnam kontynuować. Będę rzucała kością ośmiościenną, bo najbliżej, najbardziej zbliżone do siedmiu dni w tygodniu. W mojej kuli karteczki są wymienione na ciut większe, z większym nadrukiem, więc mam nadzieję, że tym razem aparat będzie dawał radę, żeby wyostrzyć i żebyście widzieli nazwy tych serii i tych książek, które sobie wylosuję. Muszę odblokować tablet. Mam tu już wyciągniętą aplikację. Przepraszam, jeżeli coś tutaj się odbija. Ja muszę paluszkiem na tę ósemkę nacisnąć i wylosowałam ósemeczkę. Wydaje mi się, że bardzo dobry los na początek. I ósemeczka mamy tutaj. Biała, białe pole, czyli karta. Karta. Ja nie będę patrzyła. Nie, postaram się o tak robić, żeby niczego tylko nie upuścić. Mam tutaj różne zadania na książki w różnych dzikich kategoriach. Rok zakupu, to jest najstarsza, najnowsza, self-pub, takie tam. Zobaczycie, jeszcze nie wszystkie karty nam się udało wylosować. Powiedzmy, że tą tutaj mamy. O, książka z rośliną lub zwierzęciem na okładce. Coś do tego na pewno wybiorę, bo to w miarę e, łatwe zadanie nam się wylosowało. Pora na kolejny rzut. Jestem już gotowa, żeby rzucić po raz kolejny. Jeden. Było tak dobrze. Jeden. Przynajmniej będę wykorzystywała na pewno karteczki z mojej nowej kuli. To już się tak wymieszało, że ja nie będę tam głęboko palca wkładała ręki. Wyciągnęłam sobie taką karteczkę. Przepraszam, ale ja nie jestem w stanie tutaj tak wysoko tego podnieść. O, projekt Mefisto. Nawet ta książka tutaj leży na widoku bardzo dobrze. I trzeci rzut kostką. Pyk. Jeden.
Nie będę narzekać. dziesięć, czyli znowu kula. Bardzo dobrze. Jest tutaj mniej karteczek niż w ubiegłym roku, bo troszeczkę książek stwierdziłam, że jednak nie będę czytała. Troszeczkę się będę pozbywała rzeczy ze swoich regałów. Tutaj już karteczka wylosowana. Są one, jak tutaj widzicie, większe, zajmują więcej miejsca teraz w kuli. I co tutaj mamy? War of the Twins. To jest akurat chyba trzeci tom serii o bliźniakach, także ja się bardzo cieszę. Będę na pewno czytała pierwszy. Kolejny rzut. Osiem. Przynajmniej będę mogła troszeczkę ponadrabiać. Mam nadzieję, że mi się powiadomienie nagrało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czerwone pole, czyli serię. Bardzo się cieszę, że będę kontynuować jedną z serii. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Co to za seria? Robert Langdon. Hmm. To mi zostały dwie książki. Na pewno będę musiała tę książkę z biblioteki wypożyczyć, bo ja mam bardzo mało kryminałów i sensacji w domu. Dobra, i kolejny rzut. Siedem. No proszę. Może nie utanę pod stertą książek w tym miesiącu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, siedem, czyli książeczka z Kindla. Padła jedna książka. Ja już nie będę losowała. Uznajmy, że ta, ta książka się wylosowała. Ja tutaj mam dużo różnych rzeczy. O! Coś, coś innego. Mito, Mito Medical Kidnap Files. Jakiś true crime, jakieś kryminały, coś, coś teges w ten deseń. Zostało mi tylko kilka pól w moim kalendarzu do zapełnienia i mam nadzieję, że po raz ostatni rzucę kostką. Dwa. Jednak nie po raz ostatni. I tutaj mamy dwa. Raz i dwa. Znowu czerwony kafelek, czyli znowu wylosuję sobie serię. Mam bardzo dużo serii zaczętych.
Powiedzmy, że to, cóż tu nam się wylosowało? Green Rider. Uuu. Dobra. To już teraz mam nadzieję, że ostatni rzut. Dwa. W dalszym ciągu nie. I raz, i dwa. Czyli mamy drugie zadanie z kart. Niby są przetasowane, ale to nic nie zmienia. Ja sobie je tutaj jeszcze trochę pomiącham. Powiedzmy, że ta. Co my tutaj mamy? Książka z liczbą w tytule. Hmm. Dobra. Książka z liczbą w tytule. Będę myślała. I tutaj już nawet nie muszę rzucać, bo wiem, że nawet jak wypadnie jeden, to ja się przesunę tutaj na ostatnie pole w swojej grze, w swoim kalendarzu i muszę wylosować kolejną książeczkę z mojej kuli. I bardzo dobrze, oto te książki są tutaj, żebym je czytała. Bierzemy sobie tą książeczkę. Mm-hmm. Co ja tu mam? To nie przystoi. To jest chyba non-fiction. Dobra, to ja zbieram te wszystkie książki i za chwilkę pokażę Wam, ile mi się zebrało tych tytułów do czytania. Zacznijmy od tej książki, którą wylosowałam sobie na Kindlu, czyli Mito Medical Kidnap Files. Jest to seria Y A, czyli młodzieżowa. Zobaczymy, co to będzie. dwieście osiemdziesiąt dwie strony. Oczywiście spis treści i zakończenie odpadną, więc pewnie koło bliżej dwustu sześćdziesięciu. Myślę, że szybko się z nią uporam, no bo te młodzieżówki w miarę łatwo są napisane i przyjemnie się szybko przez nie płynie. Dobra, następne, co ja tam mam? Wylosowałam sobie projekt Mefisto Marcina Mortki. Całkiem niedawno czytała to Krysia z kanału o książkach i wypowiadała się o tym całkiem w porządku, więc myślę, że mi też się ta książka spodoba. Humor Marcina Mortki bardzo mi pasuje, także mam nadzieję, że będę się bardzo dobrze na tej książce bawiła. Zapłaciłam za nią trzynaście złotych, więc mam nadzieję, że to będzie, to będą bardzo dobrze wydane pieniądze.
E, co ja tam mam jeszcze? Mm, to nie przystoi, wylosowało mi się z kuli i tak jak mówiłam, jest to non-fiction, jest to książka z tej serii Zrozum wydawnictwa poznańskiego. E, ta książka no już, e, kusiła mnie od jakiegoś czasu. Są tutaj całkiem spore literki, e, duże marginesy, dużo światła na stronie, także mam nadzieję, że szybciutko się z nią uporam i będę miała kolejną książkę z tej serii przeczytaną. Em, także ten tytuł trafia na mój T B R. E, kolejna książka to wylosowana to było War of the Twins i jest to drugi tom cyklu, nie trzeci, tak jak myślałam. E, więc zaczynam od tomu pierwszego, Time of the Twins. E, jest to oczywiście książka z cyklu Dragonlance, e, z o duecie bliźniaków, e, Caramonie i Raistlinie. Ja te książki czytałam dawno, dawno temu po polsku i chciałam po prostu do nich wrócić w oryginale i taką kopię sobie akurat upolowałam gdzieś na Allegro za jakieś grosze. E, no nie jest, e, o, proszę bardzo, nie jest jakiejś wybitnej jakości, no ale już ma swoje lata. E, jeżeli tej książce tak odpada okładce, to cieszcie się, że mi się tak na wizji nie robi, bo ta książka jest ode mnie młodsza o rok. E, także mogłoby być gorzej, mogłaby się bardzo sypać, albo ja bym się mogła gorzej sypać. E, także nie mogę się doczekać, e, powrót do tego świata. E, przydałoby się jeszcze przeczytać Kuźnię Dusz, ale Kuźni Dusz nie mam, e, bo to jest o, mm, historia z okresu dorastania Raistlina i Caramona, e, ale to nie wiem. Nie, nie będę tego czytała, nie będę uzupełniała. Najpierw przeczytamy Czas Bliźniaków. I co ja tam mam jeszcze? E, w ramach serii, oczywiście książka, której nie mam, z cyklu o Robercie Langdonie. W tym momencie będę czytała, nie pamiętam co, początek chyba. Em, I druga seria, którą sobie wylosowałam, to Green Rider. E, Green Rider jest to pierwszy tom serii. E, dlaczego mam w słoiczku z seriami zaczętymi pierwszy tom serii? Już tłumaczę. E, Green Rider to kiedyś u nas się już ukazał, tylko ukazał się u nas tylko i wyłącznie pierwszy tom, czyli Zielony Jeździec. E, ja tę książkę czytałam, bardzo mi się podobała. Czytałam ją chyba nawet dwa albo trzy razy w sumie, e, więc bardzo mi się podobała. No tutaj, e, to jest takie fantasy dla koniar. E, to nie są takie nadprzyrodzone konie jak u Mercedes Lackey, ale no, konie są bardzo ważnym elementem tutaj. Więc Zielony Jeździec. Ja sobie tak, jak już dorosłam, tak kilka lat temu, stwierdziłam, że chcę to sobie odświeżyć i weszłam na Goodreadsa i okazało się, że jest to seria i jest to seria chyba siedmiu książek i one po angielsku oczywiście wychodzą w takich pięknych wydaniach, patrzcie.
Zielony jeździec, więc jest zielony koń na okładce, piękny. Jest problem z dostępnością tych tomów. Ja teraz mam chyba tylko trzy i też nie wszystkie po kolei, więc będzie problem, żeby na nie polować później. Ale nie mogę się doczekać, żeby wrócić do tego świata i chcę przeczytać sobie pierwszy tom po angielsku. Patrzcie, jakie to są duże literki. I jak są takie mini rozdziały, są koniki. Bardzo, bardzo fajnie. I co tam jeszcze mamy? Dwie karty zadań. Książka z liczbą w tytule to sobie znalazłam Dwa uśmiechy jednej pani. To jest książka z serii o Arsenie Lupin. Bardzo mi się podobają te historie. One są trochę lepsze, czasem gorsze, ale to jest taka lekka rozrywka, także Dwa uśmiechy jednej pani. Jedna z mm, ostatnich chyba książek, które mają liczby w tytule na moich półkach, więc niedługo ta karta może być niemożliwa do zrealizowania, przynajmniej tym moim zasobem, który mam. I kolejna książka na T B R, czyli książka z rośliną lub zwierzęciem na okładce. Patrzyłam, żeby... Starałam się. Starałam się wybrać coś, co mam z tej listy dwadzieścia sześć książek na dwa tysiące dwudziesty szósty, ale nic mi nie wpadło w oko, przynajmniej teraz, więc stwierdziłam, że będę kontynuowała serię, żeby podgonić i żeby być na bieżąco, i wybrałam Dziewczynę z Przeklętej Wyspy, czyli tom drugi Kronik Sąsiedzkich Anety Jadowskiej. I tutaj mamy węża, a także mamy drzewo. Także jest, kryterium jest spełnione. Tak prezentuje się mój stosik książeczek do przeczytania w przyszłym miesiącu. Mam nadzieję, że chociaż z połową się uporam, bo oczywiście to nie będą wszystkie książki, które będę czytała. W dalszym ciągu czekamy na bingo książkowiska. Czekam na bookmankowe bingo. Nie wiem, jaka książka będzie czytana w ramach K K F-u. Może uda mi się coś dopasować z tego, żeby wypełniać właśnie pola kafelki bingo. Może jeszcze jakieś inne zabawy sobie znajdę do czytania i do wspomagania swojego <laughs> czytelniczego życia. A, i jeszcze Buddy Read terroru. A to jest gruba cegła. Ja ją widzę stąd. I ona ma tyle. Przez cały pokój tyle. No, będzie się działo, będzie się działo, będzie ciekawie. Zobaczymy, co uda mi się z tego wszystkiego przeczytać. Która książka spodoba mi się najbardziej. Podejrzewam, że Anetę Jadowską to bez problemu wciągnę. I Green Rider, i Arsena Lupin też bez problemu.
No i mordka też bez problemu. A, to będzie bezproblemowy miesiąc. Zacznijmy nowy rok z przytupem, z małym stosikiem, jeszcze połóżmy kindelka, e, z małym stosikiem książek. Zobaczymy, co mi się uda przeczytać w najbliższym miesiącu. Dziękuję, że byliście ze mną, że wylosowaliście ze mną razem książki. Kibicujcie mi w wyczytywaniu moich półek, bo no, widzieliście, jak pełna jest ta kula. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.